Jest szept wiatru, który przemierza niebo, delikatny głos mieszający się z ciszą gwiazd. Ten głos, moja ukochana, niesie boską tajemnicę, wiadomość zarezerwowaną wyłącznie dla ciebie. Zamknij oczy i słuchaj, bo aniołowie, w swojej nieskończonej mądrości, ujawniają to, co twoje serce już czuje, lecz boi się uznać, coś większego cię prowadzi, coś cię obejmuje, nawet gdy świat wydaje się zimny. Emocje, które przepełniają twoje serce, nie są przypadkiem ani ciężarem, który musisz dźwigać samotnie. Są odzwierciedleniem twojej duszy, która niczym kryształowe lustro poszukuje prawdy łączącej ją z tym, co boskie. Niebo obserwuje każdy twój krok, a każda spływająca łza jest jak perła ofiarowana nieskończoności. Wiedz, że te łzy nie płyną na próżno, nawilżają glebę, z której wyrośnie miłość i pokój, których tak bardzo pragniesz. Moja ukochana, aniołowie widzą więcej niż powierzchnię i dlatego proszą cię teraz, zaufaj. Za każdym bólem kryje się ukryty plan, cel, który zamienia odłamki w boską sztukę. Nie obawiaj się ciemnych dni, bo one jedynie przygotowują scenę na blask, który nadchodzi. Wszechświat działa w ciszy, ale nigdy nie zapomina o tych, którzy kroczą z wiarą. Czasem czujesz się samotna, jakby nikt nie rozumiał burz szalejących w twoim wnętrzu. Ale posłuchaj mnie, całe niebo obserwuje twoją podróż. Każde uderzenie twojego serca rozbrzmiewa w królestwach niebieskich, a aniołowie poruszają się, by chronić twoją istotę. Jesteś cenna, wyjątkowa jak gwiazda, która świeci, nie prosząc o pozwolenie, by rozjaśniać mrok. Aniołowie przypominają, że to, co prawdziwe, nigdy nie ginie, nawet gdy świat zdaje się rozpadać. Prawdziwa miłość, ta, która odżywia twoją duszę i rozświetla twoje oczy, jest wieczna. Może teraz wydaje się daleka, ale żyje, pulsuje i czeka na odpowiedni moment, by wypełnić twoje serce pełnią szczęścia. Otwórz się na prawdy, które wszechświat szepcze. Życie nie zawsze ujawnia swoje dlaczego w czasie, którego pragniemy, ale aniołowie proszą cię o cierpliwość, bo w ciszy i oczekiwaniu kryją się cenne lekcje. To, co dziś wydaje się niepewne, wkrótce stanie się pewnością, która przyniesie pokój i wdzięczność twojemu duchowi. Moja ukochana, nie ignoruj znaków, które pojawiają się na twojej drodze. Motyl delikatnie siadający obok ciebie, melodia, która pojawia się bez wyraźnej przyczyny, sen powracający noc po nocy, to wszystko są wiadomości z nieba, przypomnienia, że nigdy nie jesteś sama. Aniołowie mówią, że jesteś kochana bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Nawet w chwilach, gdy otaczają cię wątpliwości, wiedz, że jesteś godna wszystkiego, co piękne, czyste i wieczne. Nie pozwól, by tymczasowy ból zgasił światło w tobie, bo to światło jest samą boską iskrą.
Wiem, że czasem trudno w to uwierzyć, ale każda krzywa na twojej drodze ma głębszy sens. Aniołowie nieustannie pracują, by poprowadzić cię z powrotem na ścieżkę radości, tę ścieżkę, na której znajdziesz nie tylko spokój, ale i miłość, o której zawsze marzyłaś. A gdy poczujesz ciężar emocji wypełniających twoje serce, pamiętaj, że to nie jest oznaka słabości. To przypomnienie, że żyjesz, jesteś wrażliwa i otwarta na doświadczenia, które czynią cię silniejszą i bliższą twojej prawdziwej istocie. Są chwile, gdy niebo wydaje się odległe, a cisza duszy przytłacza. Ale wiedz, że to właśnie w tych momentach aniołowie są najbliżej. Kroczą u twego boku, nawet jeśli ich nie czujesz. W każdym uderzeniu twojego serca płynie boska energia, przypomnienie, że twoje istnienie jest cudem. Aniołowie chcą, byś wiedziała, wszechświat działa na twoją korzyść, nawet gdy wszystko zdaje się sprzeciwiać. Każda przeszkoda, każda łza i każda cisza skrywają ukryte przesłanie, dar, który objawi się we właściwym czasie. Uwierz, moja droga, nic w twoim życiu nie dzieje się przypadkiem. Zauważyłaś, jak nagle zmienia się wiatr. Tak właśnie pojawiają się błogosławieństwa, często bez zapowiedzi. Dziś może się wydawać, że wszystkie drzwi są zamknięte, ale aniołowie widzą otwierający się portal do czegoś znacznie większego. Zaufaj temu niewidzialnemu nurtowi, który porusza niebo i ziemię dla ciebie. Aniołowie proszą, byś spojrzała w głąb siebie. Tam, w najgłębszej części twojej duszy, znajduje się prawda, której szukasz. Nie jest to coś, co świat może ci dać, lecz coś, co zostało w tobie umieszczone od samego początku. To boski płomień, odbicie światła Stwórcy, które świeci z niezwykłą intensywnością. Nosisz w sobie siłę, której nie mogą zgasić nawet najcięższe burze. Ta siła pochodzi z nieskończonej miłości, jaką aniołowie mają do ciebie. Zawsze, gdy poczujesz się słaba, pamiętaj, że niebo cię podtrzymuje. Twoje upadki nie są końcem, lecz początkiem czegoś większego, co kształtuje się na twoje zwycięstwo. Moja droga, aniołowie objawiają, że masz szczególne powołanie. Cel, który tylko ty możesz wypełnić. Nie jesteś tutaj przez przypadek, a okoliczności, których doświadczasz, są częścią podróży przygotowującej cię do czegoś wspaniałego. To, co dziś wydaje się trudne, jutro stanie się powodem twojej chwały. Życie jest jak rzeka, płynąca z siłą, czasem napotykająca kamienie na swojej drodze, ale zawsze zmierzająca naprzód. Aniołowie proszą, byś zaufała nurtowi tej rzeki. Nawet gdy nie widzisz jej końca, wiedz, że zawsze prowadzi do oceanu miłości i pełni. Odpowiedzi, których szukasz od dawna, są bliżej, niż myślisz. Przyjdą jak promienie światła w odpowiednim momencie, rozjaśniając to, co wcześniej wydawało się zagmatwane.
Do tego czasu aniołowie proszą, byś pozwoliła sobie zaufać procesowi i nie zatracała się w niepokoju. Jesteś mostem między niebem a ziemią. Każda myśl, każde uczucie i każda twoja decyzja tworzą fale, które wpływają na wszechświat. Aniołowie zawsze są przy tobie, prowadzą twoje kroki i chronią cię przed niewidzialnymi pułapkami, jakie stawia świat. Aniołowie widzą wokół ciebie światło, którego być może jeszcze nie dostrzegasz. To światło jest twoją boską istotą, energią przyciągającą wszystko, co dobre, i oddalającą to, co już ci nie służy. Aby to światło mogło jaśnieć jeszcze mocniej, proszę cię, byś uwolniła to, co nie ma już miejsca w twoim życiu. W twoim sercu ukryty jest sekret, coś, co tylko ty możesz odkryć. Aniołowie proszą, byś zwracała uwagę na swoje sny, intuicje i drobne zbiegi okoliczności wokół siebie. Nic z tego nie jest przypadkowe. To niebo próbuje subtelnie i z miłością wskazać ci drogę. Aniołowie mówią, że nie musisz dźwigać ciężaru świata sama. Proszą, byś oddała swoje troski Stwórcy. Nie zostałaś stworzona, by żyć w nieustannej walce, ale by odnaleźć lekkość i radość wynikającą z boskiego połączenia. Czy zauważyłaś, że słońce zawsze wschodzi, nawet po najciemniejszej nocy? To obietnica nieba dla ciebie. Bez względu na to, jak długa wydaje się ciemność, światło zawsze powraca. Nie ma cierpienia, które trwa wiecznie, ani burzy, która nigdy się nie kończy. Aniołowie proszą, byś nie wątpiła w swoją zdolność do rozpoczęcia od nowa. Widzą w tobie siłę, którą świat może próbować przyćmić, lecz której nigdy nie zniszczy. Ta siła jest jak ziarno, które rośnie nawet na najbardziej jałowej ziemi, gotowe zakwitnąć w odpowiednim czasie. We wszechświecie rozbrzmiewa melodia, dźwięk, który rezonuje tylko dla ciebie. Przywołuje cię, byś pamiętała, kim jesteś, i przypomina, że miłość, której szukasz na zewnątrz, już istnieje w tobie. Aniołowie proszą, byś słuchała tej melodii, bo to ona jest kluczem do twojego spokoju. Jesteś kochana w sposób, którego jeszcze nie potrafisz pojąć. Całe niebo porusza się dla ciebie, a aniołowie świętują każdy twój krok, nawet te najmniejsze. Nie lekceważ znaczenia swoich działań, bo mają one moc, by zmienić nie tylko twoje życie, ale i świat wokół ciebie. Aniołowie mówią, że miłość, na którą czekasz, jest już w drodze. Ale zanim nadejdzie, proszą, byś pokochała samą siebie z tą samą intensywnością. Bo prawdziwa miłość, ta, która przemienia, znajduje miejsce tylko tam, gdzie istnieje samoakceptacja i zaufanie. Moja droga, aniołowie proszą, byś spojrzała dalej, niż widzą twoje oczy. Coś boskiego dzieje się właśnie teraz, nawet jeśli tego nie zauważasz. To jak drzewo rosnące w ciszy, z dala od spojrzeń, aż nadejdzie czas, by zakwitnąć. Ten czas zbliża się. Wszechświat działa na twoją korzyść, a aniołowie nieustannie pracują, by przynieść ci wszystko, co jest twoim przeznaczeniem.
Proszą jednak, byś zaufała boskiemu czasowi, bo tylko On zna właściwy moment, by odsłonić błogosławieństwa, które są dla ciebie przygotowane. Są słowa, których nie trzeba wypowiadać, by je poczuć, tak jak są niewidzialne siły zdolne poruszyć góry w nas samych. Aniołowie chcą, byś wiedziała, że ta siła już mieszka w twoim sercu. Każda wątpliwość, każde wyzwanie, z którym się mierzysz, to niebo kształtujące twoją odwagę. Aniołowie obserwują, jak walczysz w ciszy, jak skrywasz swoje marzenia w zakamarkach serca, mierząc się z przeciwnymi wiatrami. Mówią, że nigdy nie jesteś sama, nawet gdy świat zdaje się zapominać o twoim istnieniu. Istnieje niebiański chór, który cię wzywa i celebruje twoje życie. Czasami pytania, które zadajesz, nie znajdują od razu odpowiedzi, bo wszechświat działa w ciszy. Jednak aniołowie wyjawiają, że każda chwila oczekiwania ma swój większy sens. Proszą cię o cierpliwość, bo ścieżka, którą teraz podążasz, prowadzi do czegoś, czego twoje oczy jeszcze nie mogą zobaczyć. Moja droga, zauważyłaś, jak świt stopniowo wypełnia niebo delikatnymi barwami, zanim światło w pełni się ukaże. Tak samo jest z twoim życiem. Wszystko, co teraz przeżywasz, jest duchowym świtem, procesem uzdrawiania i odkrywania, który odsłania się krok po kroku. Aniołowie pragną, byś uwierzyła w moc, którą nosisz w sobie. Jest w tobie energia zdolna przemienić każdą ciemność w światło, każdą wątpliwość w pewność. Proszą, byś ufała swoim przeczuciom, bo są one boskim dotykiem prowadzącym cię właściwą drogą. Jesteś jak kwiat, który rozkwita w idealnym momencie, bez pośpiechu, bez presji. Aniołowie obserwują, jak wzrastasz w pięknie i sile, nawet gdy burze wydają się intensywne. Każdy płatek, który się otwiera, odsłania nową część ciebie, silniejszą, mądrzejszą, bardziej związaną z niebem. Aniołowie mówią, że często to, co wydaje się końcem, jest w rzeczywistości początkiem w przebraniu. To, co odeszło, musiało ustąpić miejsca temu, co dopiero nadchodzi. Proszą, byś nie bała się pożegnań, bo zawsze przynoszą one powiew nowych możliwości. Wokół ciebie jest światło, które przyciąga to, co czyste, prawdziwe i wieczne. To światło jest odbiciem twojej duszy, twojej istoty. Aniołowie proszą, byś chroniła to światło, nie pozwalając, by cienie świata je przyćmiły, bo to ono jest latarnią prowadzącą cię przez życie. Moja droga, aniołowie widzą bitwy, które toczysz w sobie. Znają ciężar, który dźwigasz, wątpliwości, które cię dręczą. Ale widzą też twoją siłę, twoją wytrzymałość i mówią, że jesteś zdolna przetrwać każdą burzę, bo zostałaś stworzona do zwycięstwa. Aniołowie szepczą do twojego serca, że szczęście nie jest gdzieś daleko, lecz w chwili obecnej. Proszą, byś spojrzała wokół oczami wdzięczności, bo piękno tkwi nawet w najmniejszych rzeczach. To w teraźniejszości niebo zasiewa ziarna przyszłości.
Jesteś silniejsza, niż myślisz, bardziej zdolna, niż wierzysz. Aniołowie proszą, byś nie pozwalała, by zewnętrzne głosy sprawiały, że wątpisz w siebie. Wsłuchaj się w wewnętrzny głos, ten, który niebo karmi miłością i odwagą każdego dnia. Aniołowie mają dla ciebie szczególne przesłanie, nie bój się otworzyć na to, co nowe. Czasami to, czego najbardziej się obawiamy, jest tym, czego najbardziej potrzebujemy, by się rozwijać. Nowe przynosi świeżość możliwości, zaproszenie do odkrycia czegoś, co może odmienić twoje życie. We wszechświecie rozbrzmiewa symfonia, a każda jej nuta jest odpowiedzią na twoje modlitwy. Aniołowie mówią, że żadna z twoich próśb nie została zignorowana. Wszystko jest przygotowywane na właściwy moment, a kiedy ten moment nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego musiałaś czekać. Aniołowie proszą, byś spojrzała w siebie i zobaczyła, jak daleko już zaszłaś. Może tego nie dostrzegasz, ale każdy krok, który zrobiłaś do tej pory, był aktem odwagi, dowodem na to, że boska siła jest w tobie. Świętują każde twoje małe zwycięstwo, nawet te, których nie zauważasz. W powietrzu unosi się tajemnica, niewidzialny dotyk, który cię otacza i zaprasza do zaufania. Aniołowie mówią, że to uczucie, które czujesz, ta lekka niepewność, to niebo próbujące zwrócić twoją uwagę. To zaproszenie, by otworzyć oczy duszy i zobaczyć więcej niż to, co widzialne. Moja droga, miłość, której szukasz, ta miłość, która karmi i wypełnia, jest bliżej, niż myślisz. Ale aniołowie proszą, byś najpierw pokochała siebie. To pierwszy krok do przyciągnięcia prawdziwej miłości, tej, która pozostaje na zawsze. Aniołowie chcą, byś wiedziała, że każda modlitwa, którą wypowiedziałaś, została wysłuchana. Nawet te, które mówiłaś przez łzy, nawet te, które wydawały ci się niesłyszane. Niebo działa w ciszy, przekształcając każdą prośbę w cud w trakcie realizacji. Jesteś boskim dziełem, wyjątkowym i niepowtarzalnym stworzeniem. Aniołowie proszą, byś nie porównywała się z innymi, bo blask twojej duszy jest jedyny w swoim rodzaju. Zostałaś stworzona, by kroczyć wyjątkową ścieżką, a niebo prowadzi cię na każdym kroku. Aniołowie mówią, że boski czas nigdy się nie myli. To, co jest twoje, co zostało obiecane przez niebo, nadchodzi. Ale proszą, byś nie traciła wiary, bo to właśnie wiara otwiera drzwi do błogosławieństw. Zaufaj, moja droga, bo najlepsze dopiero przed tobą. Czasami aniołowie mówią w delikatnych szeptach, jak wiatr muskający skórę, którego nie zauważasz. Proszą cię, abyś nauczyła się słuchać tych szeptów, bo to właśnie w ciszy ujawniają się najsilniejsze odpowiedzi. Milczenie serca jest idealnym kanałem do przyjmowania boskich przesłań. Zauważyłaś, jak noc przygotowuje się do oddania miejsca światłu dnia. W naturze jest ukryte zaufanie, pewność, że wszystko układa się we właściwym czasie. Aniołowie proszą, abyś miała takie same zaufanie, nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać. Światło zawsze powraca. Aniołowie dostrzegają wątpliwości, które nawiedzają twój umysł i chcą, abyś wiedziała, że nie ma nic złego w zadawaniu pytań.
W rzeczywistości pytania są drzwiami otwierającymi drogę do wzrostu. Jednak proszą, abyś nie traciła z oczu wiary, ponieważ to ona poprowadzi cię, gdy odpowiedzi nie będą jasne. Każdy twój krok jest obserwowany z miłością i troską. Może tego nie widzisz, ale aniołowie są wokół ciebie, kibicując każdemu twojemu ruchowi, jak gwiazdy na niebie, które czekają, by świecić jaśniej z powodu ciebie. Prowadzą cię cierpliwie, w milczeniu, ale z nieskończoną cierpliwością. Aniołowie proszą, abyś zatrzymała się na chwilę i spojrzała na wszystko, co już osiągnęłaś. Może nie wydaje ci się to dużo, ale w oczach nieba każda twoja zdobycz to chwalebne zwycięstwo. Świętują każdą małą zmianę w tobie, każdy krok w kierunku twojej ewolucji. Miłość, której szukasz, jest w ruchu, podobnie jak morza, które nigdy nie przestają się poruszać. Zbliża się powoli, jak spokojna rzeka, która podąża swoim biegiem, ale gdy już przyjdzie, będzie to jakby cały wszechświat dostosował się, aby obdarować cię tym, czego zawsze pragnęłaś. Aniołowie wiedzą, że boisz się całkowicie oddać, boisz się zaufać temu, czego nie możesz zobaczyć. Ale proszą cię, abyś na moment odłożyła lęk i oddała swoje zaufanie niebu. Gdy w pełni zaufałaś, zobaczysz, jak drzwi otwierają się w sposób, którego nigdy nie mogłaś sobie wyobrazić. Z każdym dniem stajesz się coraz bardziej zharmonizowana z boskim celem, który bije w twoim sercu. Aniołowie chcą, byś wiedziała, że ten proces jest często niedostrzegalny dla ludzkich oczu, ale w oczach nieba jest to arcydzieło, które jest starannie rzeźbione. Istnieje tak wielka miłość do ciebie, że aniołowie widzą ją jako wieczny płomień w twoim sercu. Proszą, abyś często pamiętała o tym płomieniu, szczególnie w ciemnych chwilach. Gdy poczujesz, że wszystko gaśnie, pamiętaj, że ta miłość nigdy nie zgaśnie. Moja droga, jesteś żyzną ziemią dla przemiany. Aniołowie wiedzą, że masz moc stworzenia nowego jutra, dlatego zachęcają cię, abyś nie trzymała się cieni przeszłości. Każdy moment to nowa szansa na zasianie nasion światła i zebranie życia pełnego możliwości. Droga oświecona duszo, jestem głęboko wdzięczny, że przyjęłaś tę wiadomość z otwartym sercem. Wiedz, że słowa, które usłyszałaś, są odzwierciedleniem troski i energii, jaką aniołowie poświęcają ci na każdym kroku twojej drogi. Niech twoja podróż będzie zawsze oświetlona wiarą i zaufaniem do boskości, która mieszka w twoim wnętrzu. Teraz, proszę, potwierdź odbiór tej wiadomości mocnym stwierdzeniem: wszystko mogę w tym, który mnie wzmocni. To twoje wyznanie wiary, przypomnienie, że jesteś silniejsza, niż myślisz, i zawsze będziesz miała boską siłę po swojej stronie. Jeśli ten przekaz poruszył twoje serce, zapraszam cię, abyś dołączyła do nas. Zapisz się do naszego kanału i włącz powiadomienia, aby kolejne przesłania aniołów mogły dotrzeć do ciebie. Bądź czujna, ponieważ aniołowie mają więcej mądrości i światła do podzielenia się w nadchodzących filmach. Niech niebiański pokój zawsze będzie z tobą.